Witam Was w kolejnym odcinku z y, Ski Jump. O kurczaczki, no źle mi idzie. Jakoś mi się udało. Yy, za późno włączyłem nagrywanie, dlatego mi tak źle wyszedł pierwszy skok, ale ostatni odcinek w miarę Wam się spodobał. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej serii, to pięć łapek w górę. No i będziecie, i będzie jutro kolejny. A jak nie, to wymyślę coś innego. Dobrze, w ogóle to jest jakiś Ironwood K dwieście. Więc pierwsze loty, mam już lepszy głos. Za wczesne wybicie. Ale staram się mniej więcej utrzymywać dobrą parabolę lotu, znaczy no, ten kąt nachylenia. No i pierwsze miejsce dwieście trzydzieści dziewięć i pół metra. Nie jestem pierwszy po pierwszej serii. Jeszcze seria finałowa. Dobrze, kto nie widział początku, jest w poprzednim odcinku. Ojejku, trochę za późno. Jak też już można łatwo zauważyć, lepiej jest się wybić za wcześniej niż za późno. <clears throat> No teraz no dobre lądowanie, myślę, i pierwsze miejsce. Konkurs wygrany. <clears throat> dwieście czterdzieści metrów, prawie rekord. I turniej jakiś wygrałem. Puchar świata w lotach? O, o, fajne. Puchar świata. Turniej. American Cup. No i pięknie, jak na razie wszystko wygrywam. I znowu tutaj. W tym Ironwood i pierwsza seria od razu. No to tutaj już tak nie może być błędów, ale piękne wybicie. Zobaczmy, jak pójdzie w locie. O! O, niespokojnie w locie. Zacząłem wcześniej nawet lądować przez to. Bo już widziałem, co się tam działo. Tylko dwieście trzydzieści metrów, znaczy to jest aż, ale no skakałem dalej i reklama. Fajnie. Oby znowu nie poszła na miniaturkę, jak w ostatnim odcinku. Będę musiał to jakoś zmienić. Yy... Jak to siedemset dwa, trzy, siedem, co? To jest bez sensu. No bo to są jakieś mistrzostwa świata w tym Ironwood. Dobra, i lecimy kolejny skok. U, no właśnie, widziałem to za późne wybicie, ale nie jest tragedia, tragedii nie ma. Nisko nad zeskokiem, ale czy to będzie pierwsze miejsce? Jest pierwsze miejsce. O ile? Bo to jest bardzo ważne pytanie. Wygraj w konkursie. Miejsce w top piętnaście.
Pięknie, wyniki końcowe. W ogóle jest... Aha, to był drużynowy. Drużynowy Puchar Świata. Aha. Fajnie, Lillehammer K sto trzydzieści. Nie spodziewałem się, że to będą drużynowe Puchary Świata. To przynajmniej mam już y, nazwę na odcinek. O kurczaczki. I pięknie. Czy to będzie pierwsze miejsce? Jest pierwsze miejsce. Na razie to się pewnie wydaje takie łatwe dla mnie, że to tak łatwo się skacze, ale później pewnie będzie coraz ciężej. No, ten poziom komputera będzie się z każdym moim dobrym skokiem polepszał. To na razie trzeba korzystać, póki jest słabiej, i nabijać punkty. Uuu, ale nie w taki sposób tutaj. O kurczaczki, no to może być słaby skok. No. To będzie pierwsze miejsce, drugie, no właśnie. No już tam pierwszy problem, ale to nie było takie perfekcyjne wybicie. To on jest jeszcze do przeskoczenia. Trzeba było tylko skoczyć o wiele dalej. Znaczy, no tak, o wiele dalej. sto siedemdziesiąt metrów to jest do skoczenia jak nic. O kurczę, o kurde, nie, nie, nie. Co się z nim dzieje? Co się dzieje z moim skoczkiem? To nie będzie pierwsze miejsce. Ale co się zaczęło z nim dziać? Drugie, czyli będę trzeci albo drugi. Na pewno jestem na podium. Ale które miejsce trzecie? I co, i tu do Pucharu Świata. Turniej nordycki. No, no to jak nordycki, no to tutaj to jest chyba RAW Air. No. Nordycki to jest RAW Air. Tutaj Lillehammer będzie dwa razy pewnie. Trondheim. Na pewno będzie też Vikersund dwa razy. No i Oslo. Chyba jest w tym Oslo. Jest jakieś czołgi, jakieś E M X-y. Mousy tam chyba były. Tutaj Tiger. Drugie miejsce. No jak na razie. Na pewno będzie tam wygrać przynajmniej jeden albo dwa albo trzy konkursy, więc no przydałoby się coś wygrać jednak. Za wczesne wybicie, ale postaram się lepiej w locie. No było lepiej w locie, ale za, przed tą zieloną linią, więc nie będę pierwszy. Piąty dopiero. O nie, no już zaczęły się problemy, tylko przed chwilą powiedziałem o tych problemach. Piąte miejsce i seria finałowa. No i cała ta przewaga punktowa Pucharu Świata z pierwszego konkursu, co robi, maleje się. To późno, ale tylko piętnaście centymetrów.
Patrzcie teraz tylko na ten pasek. I pięknie teraz o wiele za tą zieloną linię. To jest szansa nawet na pierwsze miejsce pod koniec. sto pięćdziesiąt cztery metry, na takie skoki właśnie czekałem. I jestem na podium. Drugie miejsce, no nie. No nie. Turniej. No zbliżam się do tego Szwarca. Oslo, tak jak powiedziałem, ale sto dziesięć. Ile jeszcze? sześć minut aż trwa odcinek. Dawaj, gościu. Pięknie. Ale to są kwalifikacje. I pierwsze miejsce po kwalifikacjach. Bo tam widać tą zieloną linię. W ogóle to jest dużo tych linii. Na pewno będzie od tego, czy się zakwalifikuję, od mój rekord skoczni, rekord pewnie jakiś świata, to jest ta niebieska. Yy, ile muszę skoczyć, żeby być pierwszy. A ten zielony to pewnie jest sto dziesięć metrów. No i dobra, i tu będę pierwszy. No, sto dwadzieścia osiem było tylko do pobicia. Więc teraz ile będzie do pobicia? sto dziewiętnaście metrów, no, no to na spokojnie. Tutaj na spokojnie łatwa skocznia się trafiła Oslo. No, powiedziałem łatwa skocznia, pewnie teraz mi nie wyjdzie skocznia, no. No, będzie ponad, no. Pięknie. <clears throat> Dobra. Konkurs wygrany, pierwszy dzisiaj. Nie no, drugi chyba. Ale pierwszy w tym nordyckim RAW AIR. Dobra. <clears throat> No i co? Jak tam w turnieju teraz jestem? Pierwsze miejsce w Pucharze Świata. Pierwszy. No to lecimy z następnym konkursem Falun K sto czterdzieści. Przypominam, pięć łapek w górę i jutro kolejny odcinek z tego. O, pięknie, a tu się tak nisko nad zeskokiem leci i będę pierwszy po tym skoku. No tutaj będzie ciężka skocznia, to się będzie trzeba bardzo dobrze wybijać. A tak naprawdę już bardzo dobrze. Dobra, konkurs. Pierwsza seria. Zobaczmy, jak mi pójdzie w pierwszej serii. Dobre wybicie. U problemy opanowane. I no i drugie miejsce. Drugie miejsce, no niestety.
No i seria finałowa. Zobaczmy, jak mi pójdzie w serii finałowej. Za wcześnie. Ale to nie szkodzi, ponieważ bardzo dobrze w locie. Ale piękny skok! Ale to był piękny skok. sto osiemdziesiąt trzy metry. No ja myślę, że to nawet może być pierwsze miejsce na sam koniec, że ja wyprzedzę tego gościa. W ogóle... Co on jest? O ja nie mogę, no nie wytrzymam, nie piszę. No co to ma być? Nie widzi, że nagrywam. No nie, no co wy mi co za film przysłacie. No i raz się zapomni człowiek wyciszyć na Messengerze, to od razu piszą. A zawsze inaczej jak się wyciszam, to nikt mi nie pisze. Może dlatego, że wczoraj nagrywałem film o szóstej. Dobra. No i łatwe pierwsze miejsce w kwalifikacjach. No i teraz zaczęło mi coraz lepiej iść. Zobaczmy dalej. Konkurs, konkurs. Kuusamo. K sto czterdzieści. I hop. Pięknie. Jest dobrze. Dobra. Okej, dobra. Była chwila zacięcia, musiałem się namyślić, ale jak tak patrzę, no jaką miałam przewagę nad nim. No to przecież taki konkurs mi nadrobiłby całe zaległości z poprzednich RAW AIR. Nawet do jednej serii finałowej nie musiałbym się zakwalifikować, żeby to wygrać. O, chociaż tutaj z tego co widzę. Nie no, już na pewno jestem pierwszy. No elegancko. Do później tylko sto sześć metrów było. A ja skaczę o pięćdziesiąt prawie metrów dalej. No. No następny konkurs lecimy. Ile minut? jedenaście, no to ten będzie ostatni w Lahti. Zobaczę jeszcze na ten całe podsumowanie tych wszystkich pucharów. Dobra. Ale kwalifikacje to można nawet zepsuć. No. Za punkt konstrukcyjny to się liczy. dziewiętnaste miejsce. To nie jest ważne, ponieważ ja i tak jestem zadowolony z tego miejsca.
Lahti, dawaj. Nie zobaczyłem, ile muszę skoczyć. No i to może być teraz ten problem. Dobra, ale bardzo dobre wybicie. Dobra. O, za wcześnie zacząłem lądować w ogóle. Niepotrzebnie, ale trzecie miejsce. No, to będę miał dużą stratę. No właśnie. To, to ma, ma być za ci jacyś tacy goście. Malinowi. Dobra, teraz ich wszystkich pobijam. sto dwadzieścia siedem i pół metra to z palcem w nosie. Tak mógł, tak chciał, tak zwalił. Powiedziałem z palcem w nosie i tyle, nie skoczyłem. No i fajnie. To będzie miejsce poza podium. No. <laughs> Wiedziałem, że tak będzie. Dobra, ale to, to jest ważne. Dziesiąte miejsce w pierwszym w pierwszej dziesiątce. Jak tam w Pucharze Świata. tysiąc sto czterdzieści cztery punkty. Duża przewaga nad drugim miejscem w turnieju, więc to jest teraz bardzo duża przewaga. No i co? I kończymy ten odcinek, do kolejnego. Cześć.